Do końca, a ja stoję, kurwa, nie ruszam.
Ale nie wiem, czy na komputerze masz opóźnienia.
Chuj.
My na P S.
Piotrek ma konsolę.
Mm, dobra, dwóch na wieży, dwóch po kartę leci. Dawaj Paweł na kartę i Piotrek z Wojtek.
Aha. Jednego nie ma.
Aha, dobra, Piotrek wyjebało.
O, Piotrka wywaliło.
Tu? Czy tam na kartę wszyscy lecimy?
Mm, to chodźcie na kartę. Spróbujemy, może zaraz Piotrek wejdzie.
Bo tam są karty jeszcze tam, nie? Dwie.
O, kurwa, dużo ludzi.
O i już kurwa spoceni, spoceniu.
O, już kurwa. Leży. Dobij gnoja.
Dzięki.
Oj, oj, oj. Leży. Następny. O, jestem z pistoletem. Amunicji nie mam.
Ja też nie.
Zamknij mordy, psie.
Lepsze dusze.
Ja mam sześćdziesiąt pestek.
Uwaga, bo są spoceńcy.
Z lewej. Ja pilnuję lewej. Chodź, chodź. Nasz.
Ja pilnuję prawej. Mam kartę.
Yy, to lecimy na kłada. O, Piotrek jest już.
Jestem, no, wyłączyłem.
Yy, leci ktoś z tyłu, leci ktoś.
Ja nie wiem, co to się pierdoli. Nigdy mnie nie wywalało, a tu kurwa wie.
A ty na kompie, Piotrek, grasz, nie?
Nie, na tym, na konsoli.
Na konsoli.
Ale i nigdy problemów kurwa nie miałem po tej aktualizacji, wiesz co chodzi. Teraz kurwa po tej aktualizacji to już dwa razy już mnie wyjebało.
Dawaj nakłada.
No tu mają popierdolone te aktualizacje.
Czekaj, Wojtek. Wojtek, czy jak ci na imię?
Nie, nie, nigdy nie miałem kurwa problemu.
Cofnij, cofnij, cofnij,
Wojtek.
Dobra, jedźcie, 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 jedźcie.
cofnij, cofnij. Dobra, jedź, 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 jedź. Kurwa, jeździsz jak ja, ty.
<laughs> Nie przyznałeś się.
Ale ty, ja patrz, kurwa, kłada zatopił w kurwa rzece. Ja pierdolę, to ja jestem lepszy. Yy, kto ma kartę?
Jest skrzynia czerwona, jakbyście chcieli.
Dobra, chodźcie, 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 bo zaraz tam spoceńcy będą.
Ja i tak mam, ja mam swoje.
Chodźcie po, po te, po atuty.
Dobra, z, zombie zostaw, zombie zostaw.
Łódka tu jest na dole.
Dobra, tu jeszcze jest.
Kurwa, zaraz gaz będzie szedł.
O, no.
Zdąży, kurwa, jak mnie to to.
Kurwa.
My zdążymy spokojnie.
Piotr, dawaj do mnie.
Zdążymy, zdążymy.
Lekkim chujem.
Podchorąży zawsze zdąży.
Chyba że P D, P, P D F-y będą, kurwa.
Mamy jeszcze minutkę do zonki.
Additional target added while time remains.
Paweł, Paweł, da... No kurwa, czemu stoicie z tą kartą, ty?
My karty nie mamy.
Ja jestem z kartą.
No to... A gdzie ty jesteś, kurwa?
Dawać, dawać, już, już na tym.
No ty dawaj, dawaj, ty.
Szybko, bo ga-, gaz zaraz.
Ja już jestem na wieży, a ty stoisz.
Nie, dobra, ja już nie zdążę.
Ja dalej rzucę gaz. Dalej rzucę rzut. Dalej, za strefą.
Dobra. Za strefą na lewo.
Bierzcie, bierzcie ten.
Kurwa, nie zdążę.
Specjalistę weźcie. Wziąłeś, Piotrek?
Ma, ja mam spec...
Piotrek nie wziął.
Ja nie zdążę, nie zdążę.
Dobra, dobra, dobra. Zaraz kupimy. Na górze jest.
Loadout drop headed your way.
A muszę rzucić.
Friendly loadout drops on the way.
Jeden na górze był. Na...
Dawid, jak chcesz, to bierz tą tą. O. Ja pierdala.
A, a gdzie ją masz?
Paweł.
A dobra, to ja ją biorę.
Paweł.
Kurwa, co to ty? Czekaj, bo mi zombie zaraz zabiją. Tu, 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 tu. O kurwa, zmieniłem. Gdzie to jest? Nie, to nie to. To. Na prawo, gościu, na prawo.
Enemy dropping into the A O. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Mam go.
No jeszcze.
Znów mnie wyjebie.
Mario.
Kurwa, mnie chuj szczeli. A lecę i lecę.
Na, da na dachu, na dachu jest.
No, no widzę.
Wypierdoli.
A ta broń wcześniej szybciej waliła, ty.
Ty. Znów mnie tak kurwa przycięło.
Nine left. Keep the pressure on.
Zawalałem to broń w ogóle.
Dobra, ja muszę do góry wejść, bo kurwa tyle zombiaków tu jest. Jest z lewej, z lewej gościu. Widzę go. Leży. Brawo. Pięknie, Piotrek.
Leave no one behind.
To ja idę na górę, bo troszkę kupię jakiś nalot.
Tu jest taka broń na osiem.
Jakie bym kurwa zaraz zombiaki zabił. No i dobra, no spokojnie.
Kevlar jest na osiem.
Ja mam na pięć.
We've got ten squads active in the field.
Kurwa,
O panie, jestem bez amunicji.
Masz amunicję, jestem na górze.
Lecę. Dzięki.
Kurwa, spadłem.
Daleko. Ktoś jest w pobliżu. Tam jest? Nie, to zombie. Lotek.
Buy station prices are adjusted.
Snajper jest tam na tym, na więzieniu.
O, z tyłu snajper. O, dowalił mnie.
Hostile U A V in the
Podnoszę się.
Jest, jest, bo dostałem.
Z tyłu, z tyłu, tu jest leży.
Target down.
Gdzie leżysz?
Już podniosłem się.
A Ren też wysłała, widzisz?
Czekaj, bo mi tyle zombie tu na dole.
No.
Ja pierdolę.
Resurgence window is ending. Watch your six.
Na, więzień, na więzieniu jest.
Snajper dostał.
Tam gościu. Leży. Zabity.
Kurwa, jebany zombie. Lata.
Za dużo ich jest.
Ale szybko biegają jebańce, nie?
No.
Coraz szybciej, no.
Made it to the safe zone. You're losing ground.
Dobra, to chodźcie na lewo tam. Jest gościu.
Leży.
Additional target added.
Zabity.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
Ja jestem pięćdziesiąt wszedł. Oś, ale wszedł, chłopie.
Fire sale's over.
Nie twój dzień.
To ja?
Nie, ten gości tu. Yy, z lewej wali.
Kurwa, Boże, chuj.
Uważaj, nalot poszedł. Amunicja tu jest.
Gdzie ten chuj?
Mamy w pobliżu wroga. Idą na dole.
Jest, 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 jest. Na dole, na dole, na schodach. Brawo.
No, tutaj, dobra robota.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Do wody, do wody wskoczył ktoś. Na drabinę wchodzi. O kurwa mać, tu jest przy drabince, przy drabince, przy drabince jest.
Gdzie on jest?
Too close.
Jebany mnie położył.
Loading fresh mag.
Przy drabince koło was.
Head to the safe zone.
Dobra, ja lecę podnieść swoje klamoty.
Wyjebany tam. Pierdolony.
Wchodzi, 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 po drabince wchodzi.
Mamy gościa koło nas gdzieś. Jest tu koło mnie, kurwa. A, skubaniec.
Precision airstrike standing by.
No bierz tą broń, kurwa.
Five squads still operational in the A O.
Kurwa jebany.
Jeszcze mnie gaz położył, to bycie chuj szczel. Dobra, podaję się.
Supply crates have been restocked.
Kurwa, nie mam ammo.
Load up.
Cisza jak chuj.
To tu.
Na sklepie. O, dzięki.
Dzięki.
Mm. Bez ammo to... O, tu lecą, tu, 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 tu. Zombiaki. E, snajper jest z tyłu.
Be advised, still have squad mates outside the safe zone.
A, rybak, kurwa mać. Ja mu w łeb, a on mnie raz i leży.
Jest tam. Dobił mnie.
Dzięki.
Masz ammo.
Dobra. Czterech mamy. Czterech na czterech, panowie. Jest.
Oho.
Dostał. Chodźcie tu do środka, do środka, do... A to ma jak.
Kurwa. No. A.
Jest. Bra.
On mnie właśnie, on mnie ujebał.
Kurwa, pięknie. Kto to wykończył?
Kurwa, mnie tnie jak chuj.
Nie widzę.
Czekaj. A nie ma go.
Ja też nie widzę.
Co zrobiłem?
No czarna
Ja
Nie ma.
plansza była.
pierdolę, nie.
E, czyli ja wygrałem.
No.
Dobra, dzięki.
<laughs> Dobra, dobra, oddaję, oddaję ci fury, masz.
<laughs>